Moi drodzy, zanim będziemy zaraz mieć czas uwielbienia, czas modlitwy, podzielę się takim krótkim rozważaniem i będzie to też taka ciekawostka. Troszeczkę musiałem spojrzeć wczoraj w daty, w historię. Ci, co byli na wystawie Biblii, pamiętają taki długi, na kilka metrów zwój z historią świata biblijną, gdzie były daty i kolejne wydarzenia. Więc ja sobie to sprytnie skserowałem i mogłem rozwinąć na podłodze i sobie posprawdzać pewne rzeczy. Bo czasami czytając Biblię nie zdajemy sobie sprawy z jakiejś tam chronologii dat, odległości pomiędzy pewnymi wydarzeniami. Czasami dosłownie przeskakujemy z wersetu na werset, a te właśnie wersety łączy wiele, wiele lat. Czytamy w 11 rozdziale listu do Hebrajczyków o bohaterach wiary, gdzie wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Następnie jest rozwinięta ta myśl. Podawani są bohaterowie, którzy właśnie przez wiarę zrobili to, przez wiarę zrobili tamto. I w 22 wersecie mamy taki króciutki tekścik. Przez wiarę wspomniał umierający Józef o wyjściu Izraelitów i dał polecenie dotyczące swoich kości. No i tyle. Ja się zatrzymałem trochę nad tym wersetem i zafrapowały mnie te kości, słuchajcie. I dzisiaj będzie takie krótkie słowo pod tytułem Kości Józefa. O kościach. Więc troszeczkę takiej historii. Cofamy się do 1689 roku przed naszą erą. Tak jak mówię, korzystając ze ściągi, nie jestem taki mądry, ale posłuchajcie. Mamy pierwszą Mojżeszową 49:29. Czytamy historię, kiedy umiera Jakub. Znamy historię Jakuba, znamy historię Józefa. Sytuacja, w której znaleźli się w Egipcie. No i mamy tutaj już sam koniec całej tej historii.
Jakub wzywa swoich synów i pełen Ducha Świętego wypowiada nad nimi bardzo konkretne słowa. To była też taka sytuacja, że wnuków ma przed sobą, czyli synów Józefa przyprowadzają. On kładzie ręce, Józef myśli, że to nie ta ręka na tą, już chce mu krzyżować te ręce. Jakub wie, co robi. I czytamy, dał im polecenie, mówiąc do nich, gdy ja będę przyłączony do przodków moich, pochowajcie mnie z ojcami moimi w jaskini, która jest na polu Efrona Chetyty, w jaskini na polu Machpela, na wschód od Mamre, w ziemi kananejskiej, którą wraz z polem nabył Abraham. Było takie miejsce konkretne, geograficznie. Jakub prosi, aby tam spoczęły jego prochy. I wtedy po śmierci Józef rzucił się na twarz ojca, płakał. Następnie rozkazał sługom swoim, lekarzom, aby zabalsamowali ojca przez 40 dni. Następnie zwraca się do faraona, prosi o wywóz tych zwłok. Faraon się zgadza. Jest przeprowadzone specjalne tam wszystkie te obrzędy. I pozostaje to w pamięci Józefa, wie, gdzie jego ojciec został pochowany. <clears throat> Przeskakujemy o 54 lata dalej. Mamy rok 1635 przed Chrystusem. Pierwsza Mojżeszowa 50:22. A Józef mieszkał w Egipcie wraz z rodziną ojca swego, a żył Józef 110 lat. I oglądał Józef prawnuki Efraima i synowie Machyra, syna Manasesa, urodzili się na kolanach Józefa. I rzekł Józef do braci swoich: Ja wkrótce umrę, lecz Bóg nawiedzi was łaskawie i wyprowadzi was z tego kraju do ziemi, którą przysiągł dać Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. I to jest pierwsza część tej wypowiedzi. I druga. A potem zobowiązał Józef pod przysięgą synów Izraela, mówiąc: gdy was Bóg łaskawie nawiedzi, zabierzcie stąd kości moje. Józef umarł, mając 110 lat. I zabalsamowano go i włożono do trumny w Egipcie. Więc mamy sytuację, w której Józef umiera, zapowiada z wiarą, tak jak czytaliśmy, gdzie wiara jest, jeszcze raz dobrze sobie to przypomnieć, Jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Zapowiada, że Bóg nawiedzi ten lud, wyprowadzi was stąd. I pod przysięgą zwraca się do swoich braci, aby zabrali jego ciało i zanieśli do tego samego miejsca, gdzie pochowany jest jego ojciec. Oni przysięgają, mówią tak, tak też będzie. I teraz mamy taką ciekawą historię, jak i taka myśl mi przyszła, kiedy sobie nad tym myślałem, jak my traktujemy słowa przysięgi. Słuchajcie, to jest, można powiedzieć, no, martwe ciało, jaka to różnica, gdzie ono tam spoczywa, kogo w zasadzie to interesuje. Wiemy o tym, że to był Józef, wiemy o tym, kto to był, no ale czy aż tak przesadzać? Natomiast ci mężowie zobowiązali się do czegoś i co ciekawe, oni nie dożyli do spełnienia tej obietnicy, ponieważ mijają kolejne 144 lata. Mamy drugą księgę Mojżeszową, Księgę Wyjścia i zobaczmy, co pisze w 13 rozdziale 17. A gdy faraon wypuścił lud, wiemy, mamy plagi, mamy śmierć pierworodnych, cała ta sytuacja. Nie prowadził ich Bóg drogą do ziemi Filistynów, chociaż była bliższa, bo pomyślał Bóg, że lud, przewidując walki, mógłby żałować i zawrócić do Egiptu. Prowadził więc Bóg lud drogą okrężną przez pustynię ku Morzu Czerwonemu, a synowie izraelscy wyszli z ziemi egipskiej uzbrojeni. Mojżesz zabrał też z sobą kości Józefa, gdyż ten związał synów izraelskich uroczystą przysięgą, mówiąc: gdy was Bóg łaskawie nawiedzi, zabierzcie stąd z sobą moje kości. Więc mamy kości przygód dalszą. Jest kolejny bohater wiary, Mojżesz, który powołany przez Boga przychodzi przed oblicze Faraona, zgodnie z tymi słowami Józefa, który zapowiedział właśnie tą chwilę, że to nadejdzie. Lud wychodzi. No i mamy tą taką poboczną, że tak powiem, historię tych kości. Mojżesz pamięta o tym, więc była o tym mowa, ludzie o tym pamiętali i skoro zapowiedzieli, że tak też uczynią, musieli o tym pamiętać i ktoś taki jak Mojżesz, który wiele, wiele lat później się urodził, wiedział o tym, pamiętał i wypełnia również przysięgę złożoną przez ojców.
Przenosimy się kolejne 65 lat dalej. Mamy rok 1426 przed naszą erą. Jozuego 24, 29. I po tych wydarzeniach umarł Jozue, syn Nuna, sługa Pana, mając 110 lat. I pogrzebano go tam, na obszarze jego posiadłości, który leży na Pogórzu Efraimskim. Izrael służył Panu przez wszystkie dni życia Jozuego, przez wszystkie dni życia starszych, którzy przeżyli Jozuego, a którzy znali wszystkie dzieła Pana. Również kości Józefa, które synowie izraelscy sprowadzili z Egiptu, pogrzebano w Sychem na kawałku pola, które nabył Jakub za 100 kesytów od synów Hamora, ojca Sychema. Należało ono jako dziedziczna posiadłość do synów Józefa. No i mamy koniec tej historii. Trwała ona 200 lat. I tak sobie pomyślałem, co my dzisiaj pamiętamy z jakiejś przysięgi naszych pradziadków, którzy ją złożyli 200 lat temu. Czy ktoś coś takiego pamięta? Co było 200 lat temu? Który to był rok? 1819. Słuchajcie, nie? Czy ktoś pamięta w ogóle jakąś przysięgę z tamtych czasów w ogóle i wie, że czekamy na coś? To jest po prostu jakaś w ogóle tak odległa historia. A w Biblii jest kilka takich historii, gdzie czytamy o wypełnieniu się pewnych rzeczy, gdzie pewne sprawy ciągną się setkami lat. Przechodzimy nad tym czasami nie zastanawiając się. A tutaj mamy taką ciekawą, można by to powiedzieć, niezauważalną gdzieś boczną historię. I kiedy sobie o tym myślałem, to sobie zobaczyłem, czym jest przysięga dla nas. My, ludzie żyjący, nie potrafimy dotrzymać słowa. A co dopiero wypowiedzieć słowa przysięgi, które zobowiążą kolejne pokolenia do jej wypełnienia. Powiem wam, że kiedy zmierzam się z taką myślą, to jest dla mnie na granicy jakiejś abstrakcji. A jednak ci ludzie tak myśleli. Jeśli oni wypowiedzieli pewne słowo, że tak, a tak się wydarzy, wpajali słowo w swoich synów, swoich wnuków, prawnuków i taka rzecz, która dla nich w tym momencie miała znaczenie, była później wykonana, co też właśnie przed chwilą mogliśmy przeczytać. Ja słyszałem wiele w swoim życiu różnych obietnic. Jestem również przykładem tego, że przysięgałem przed świadkami i obiecałem pewne rzeczy i bardzo szybko tą obietnicę nie tylko zapominałem, ale też zrywałem i obracałem do góry nogami.
W dzisiejszych czasach, kiedy wszystko mamy zarejestrowane, sfilmowane, przecież łatwo podać dowód, zaraz, zaraz, ale powiedziałeś tak, przysięgałeś tak, mówiłeś tak, ale ludzie się tym w ogóle nie przejmują. A, to wiesz, to było tam kiedyś, a to byłem młody i głupi, albo wydawało mi się, ale słowa zostały wypowiedziane. Słowa przysięgi zostały ogłoszone publicznie. Zostawiam was z takim pytaniem, jak my dzisiaj traktujemy słowa, które wypowiadamy? W tym miejscu wielokrotnie słyszałem, Bóg mnie powołał do służby, Bóg mnie powołał, aby budować ten kościół. Jestem tego pewien, jestem tego pewna. Tych ludzi już nie ma. I to jest smutne, ponieważ bardzo, bardzo szybko zapominamy, co żeśmy mówili jeszcze kilka miesięcy, kilka lat temu. Niech te kości Józefa gdzieś tam nam brzęczą w głowie, kiedy będziemy chcieli odwrócić nasze słowa, kiedy będziemy chcieli zejść z drogi przysięgi, kiedy będziemy chcieli wykręcić się z tego, co żeśmy obiecali. Boże Słowo mówi nawet, że jeśli wiąże się to z jakąś niekorzyścią dla ciebie, to wywiąż się z tych słów, które wypowiedziałeś, które wykonałeś, abyś nie był w jakiś sposób związany tą umową i żeby cię to gdzieś nie ugniatało. Powiedziałeś, zrób to. Wiecie, ja czasami mam w pracy różne takie sytuacje, gdzie po prostu zapominam o tym, co mówię. Nie jest to jakaś uroczysta przysięga, tak, zrobię to. Po prostu czasami jest jakiś telefon, dobrze, dobrze, przyślę coś tam, tak, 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 przerysuję tam, przesunę to, wyślę. Gdzieś to wychodzi, telefon, drugi, następny, jakaś sprawa, ja zapominam. I kiedy ktoś mi przypomni za tydzień, przepraszam, ale nie dostałem, co pan mi obiecał, słuchajcie, to mnie aż pali. Po prostu mi jest tak głupio. Siedzę przy tym telefonie, łapię się za głowę, mówię, no tak, przepraszam, faktycznie była o tym mowa, zapomniałem. Teraz się ubezpieczam i mówię, proszę napisać maila. Jak jest mail, to ja sobie przypomnę, nie odznaczę go, żeby było widać, że jest nieprzeczytany i sprawę załatwię. To są takie drobiazgi, ale to gdzieś buduje w oczach tego świata pewien obraz Bożych dzieci. Świat oczywiście ma w nosie wszelkie przysięgi, promuje ich zrywanie, promuje absolutnie nieprzywiązywanie się do mocy takich słów, ale mamy się wyróżnić i Bóg pragnie, abyśmy byli oddzieleni od tego świata i bardzo serio traktowali słowa, które wypowiadamy. Nawet jeśli to są jakieś drobiazgi, nawet jeśli jest to złożona obietnica.
czy jakiejś pomocy, czy jakiegoś przyjazdu, czy może przewiezienia czegoś. Czasami machamy na to ręką, a on chyba już zapomniał, a tam wisiałem mu jakąś dychę, dobra, co tam, 10 złotych. A później ten ktoś może być właśnie tymi 10 złotymi nieoddanymi zgorszony, coś sobie niewłaściwego pomyśleć, zakorzeni się jakiś gdzieś tam gorycz i może się to bardzo, bardzo przykro skończyć. Pamiętajmy o naszych obietnicach, pamiętajmy o naszych przysięgach. Niech te obiecane kości dotrą na swoje miejsce. Będzie czas teraz, kiedy będziemy wielbić Pana Boga. Zapraszam zespół.